Hej, cześć wszystkim, z tej strony Assgard i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Kotora. Ostatnio skończyliśmy na stacji i nie mogliśmy zdobyć ostatniej części nagrania tego całego głosu. Czy tam hasła nie mogliśmy zdobyć. No i sobie sprawdziłem, co powinniśmy zrobić, co ominęliśmy. I tak, i sprawdziłem, że tutaj z tej konsoli wszystko mamy. Z konsoli tutaj wszystko mamy. I z robota nie wyciągnęliśmy wszystkiego, co potrzebujemy, czyli musimy wrócić do robota, bo on powinien nam tam dać nam hasło czy coś. Także wrócimy sobie do tej stacji paliw. Zobaczymy, pogadamy z tym robotem, może uda się coś z niego jeszcze wyciągnąć. A potem komendę powinniśmy wpisać w konsoli, którą tam mieliśmy wcześniej. I wtedy powinno nam się przejście otworzyć. Dobra, droid.
Greeting. It is a pleasure to...
Jak przelecę wszystko, nie będę czytał tego na głos.
Recitation. You need to open the airlock, and of course for that, you would need to unlock. Condescending explanation. Master the console. Musing. Conjecture.
Dobra, dobra.
Condescending explanation. Oh yes, Master. The code is maintenance control. Placating answer. Oh, of course, Master. I shall endeavor not to forget such descriptors in the answer.
No rany, no. Co za robot. Mam kilka... Nie no, dobra, mam kilka tych pytań.
Of course, Master. How may I be of assistance?
Dobra, przejdźmy wszystko po kolei.
X.
<laughs> No. No i powinniśmy znać ten kod przecież, no. O rany, gdzie są te zadania? Zdobyłeś drugi fragment zapisu metryki dźwiękowej z jednego z wpisów. Teraz potrzebujesz tylko znaleźć ostatni zapis, już powinien mieć cały kod. No spoko. Zapis rozmów. To się wszystko powtarza.
No nie no, od tego robota musimy coś mieć.
Greeting.
Powiedz mi ponownie, skąd mnie znasz? Nie, powiedz mi jeszcze raz, jakim typem androida musisz... Blablabla. Co to za ciało, no?
Answer. I.
<laughs> Wrzaski? Czy powiedział coś, zanim zginął? Mam kilka... Dobra, czy powiedział coś?
Recitation. Oh.
Five droids, burning through the outer door. They're forcing their way into the bay. Oh, my leg! They're burning through my leg!
O mój Boże, ale nagranie.
Addendum. His remaining attempts at communication are variations in decibel, Master, ranging from frenzied screams.
Sensor dźwiękowy, o, nareszcie udało się. Możesz to powtórzyć?
Recitation. Oh, yes, Master.
Five droids, burning through the outer door. They're
O, my leg. <laughs>
Oh, stop! Stop, please!
Jego pozostałe próby przekazu. Aha, dobra. Zaraz, skoro potrafisz otworzyć jego głos, nie możesz powtórzyć jego słów?
Objection. Master, to commit such an act would be in violation of the ethics programming most droids are believed to possess.
Z programową etyką, no proszę cię.
I am afraid.
Dobra, dobra. Perswazja plus czujnik dźwiękowy. Fakt, że potrafisz naśladować głosy, robi wrażenie. Jakby to było, gdybyś imitując inny głos miał powtórzyć kod przed konsolą? Perswazja plus czujnik dźwiękowy. Rozumiem, jeżeli twoja ograniczona funkcjonalność uniemożliwia ci poprawne powtórzenie słów technika imitującego głos. Nie, weźmiemy to pierwsze. Numer 2.
Proud answer. Master, I believe my vocabulator is working.
Spełniaj twoje wymagania.
A recitation.
Maintenance control voice print ID R1B5.
There. Was that sufficient?
<laughs> Tak, myślę, że to wszystko, czego potrzebuję.
Confused query. I am sorry.
Dobra, zatem nieważne. Pójdę już. O, mamy chyba to. Dobra. Więc się... Udało ci się oszukać jednostkę HK. <laughs> No nareszcie udało się. Dobrze, możemy dalej lecieć z naszą przygodą. Teraz lecimy otworzyć tę śluzę do tej konsoli. A ta konsola to jest chyba ta tutaj. Tak, bo tam za plecami mamy wejście. Sensor dźwiękowy, wprowadź kod metryki dźwiękowej.
Maintenance control voice print ID R1B5.
No i co? Otwórz drzwi do śluzy powietrznej, omijając zabezpieczenia. Udało się, tak jest. Dobrze, dobra, nasz. Dobra, wyloguj się. No i mamy doświadczenie i teraz możemy wyjść na zewnątrz w końcu i się dostać do tamtych, do tych gości, co przeżyli. Wewnętrzne drzwi śluzy powietrznej. Dobra, zapiszemy się, zanim wejdziemy tutaj. Okej. Aby przejść przez śluzę powietrzną, potrzebny ci będzie kombinezon kosmiczny, znajdujący się w tym pokoju. Powinien zadziałać automatycznie po otworzeniu zewnętrznej śluzy. Okej. Szafka zaopatrzeniowa. Skafander podnieś. Okej. No to dobra. Zapis i wychodzimy. Tak jest. No i jesteśmy w kombinezonie. Ale pięknie. A patrzcie, jak szybko biega w tym kombinezonie. A w pierwszej części pod wodą jak wolno. Tutaj to równo zapierdziela. Dobra, lecimy dalej. Na zewnątrz, proszę bardzo. Tutaj jakieś rzeczy nam wlatują. Mam nadzieję, że się nic nie stanie, jak w to wejdziemy. Dobra. I platforma. I jesteśmy na zewnątrz. Patrzcie, tam w środku siedzi ten atom. Czy jak mu tam. Tutaj mamy korytarz jakiś do statków prowadzący. Do statków, do tych okrętów, no. Tak nie będę wam spoilerował.
It's about time. I lost your signal after you left the mining tunnels. Now you're coming in clear.
Teraz mam czysty odbiór.
Except I'm picking you up on the exterior of the facility. On the asteroid's surface. That can't be right.
Coś tu nie gra. Jestem na wprost okna obserwacyjnego. Twoje odczyty są poprawne. Doprawdy może powinieneś spojrzeć przed siebie. Jestem na wprost okna obserwacyjnego.
Huh? What are you doing out there?
Co tam robisz? <laughs> Muszę dotrzeć do górników w sekcji sypialnej, a to jest jedyna droga. Może przydałby się do czegoś i wyłączył te systemy wentylacyjne, zanim spalę się żywcem. To tylko spacer rekreacyjny. Dobra, muszę dotrzeć do górników.
You're crazy, even for a Jedi. Look, you need to get out of there, quick.
Szybko. Co masz na myśli? Coś nie tak? Co masz na myśli?
What little is left of the facility's venting systems have gone active, most likely from the explosions in the mining tunnels.
Mhm.
They're venting Peragus fuel deposits into space through the exterior vents, right in your path.
Wprost przed tobą. Aha, czyli w to, co weszliśmy, to jest ten paliwo, złoża paliw.
Nie możesz ich wyłączyć? No to chyba naprawdę się pośpieszę. Dlaczego dusze są umieszczone tak blisko zewnętrznej rampy? Możesz ich wyłączyć?
I can't. I'm locked out of the main systems here. I couldn't shut it down if I tried.
Mhm.
The vents look like they've been purposely rerouted to vent the gases to the exterior. And only in the last few minutes, it's almost as if...
Tak jakby...
Now what now?
No co teraz?
I don't believe this. There's a ship coming in, sending a docking code.
Statek przesyła kody dokowe.
I have a bad feeling about this.
<laughs> Tak jest, moi drodzy. No i mamy statek. Statek Przymierza. Znaczy Przymierza, co ja gadam, Republiki. Statek Republiki, a na pokładzie mamy Sitha, Dartha Siona. Tak jest, pamiętam jak się nazywa. No to teraz się będziemy musieli pośpieszyć z ucieczką. Skoro Sith tutaj przybył. No i... Pokażą całą procedurę dokowania. No spoko. <laughs> Dobra, chociaż inne ujęcie dali. No, dobra i... To co? Łapka trzymająca czy paliwo? Będzie dokować?
Okej, dodano wpis do dziennika. No i mamy przed nosem teraz wielki statek. Dobra. Zapiszemy się szybko. I lecimy dalej. Ej, fajnie, powinniśmy widzieć, jak tędy ktoś przechodzi. Tędy. Są szybki, to powinniśmy wszystko widzieć. Szybko biegnij, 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 biegnij. Jak taki mały chomik biegnie. <laughs> Tyk, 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 tyk. O, straciliśmy życie, widzieliście? 6 punktów. Sekcja sypialna Peragus. Okej. No i jesteśmy w sekcji sypialnej. To teraz się tutaj zapiszemy. Pyk. <gasps> Roboty mamy. Dobra. Co ja chciałem zrobić? Ogłuszenie damy. O, patrzcie, zadziałało chyba pierwszy raz. Zabij go. Dobra, teraz tego załatw. Okej. No i pięknie poszło. Szczątki jakieś zostały z niego. To bierzemy oczywiście. Tam mamy pojemnik z plastami. Pakiet medyczny bierzemy oczywiście. Drzwi. Droid górniczy typu drugiego, okej. No dawaj. Dobrze. Ale masakra, że zwykłym mieczykiem rozwala wszystkie roboty. <laughs> Mamy cyfronotes, okej. Teraz, gdy systemy przeciwpożarowe są włączone, nie mogę nawet dostać się do sekcji sypialnej. Widziałem, jak Maban dostał ładunkiem karbonitu z wieżyczek, nie przechodząc nawet połowy pokoju. Na szczęście mają zasięg tylko w tamtym pokoju, także powinienem być bezpieczny w korytarzu, lecz nie mam żadnej broni ani generatora pola maskującego. No i cię załatwił roboty w tym momencie. Dobra. Próbowałem otworzyć drzwi do magazynu obok w nadziei, że znajdę tam jakieś granaty, czy chociażby laser górniczy, którego mógłbym użyć, ale drzwi są zamknięte magnetycznie. Nie znam się na systemach bezpieczeństwa na tyle, aby je otworzyć i nie mam żadnego ładunku sonicznego, aby zniszczyć zabezpieczenie. Do chwili, kiedy nie dostaną się tu droidy, powinien być cały tydzień zdrowy. Ale niestety widzę, że już dosyć długo leżysz, bo jesteś taki trochę rozłożony. Dobra, tutaj wejdziemy? Chyba nie, a jak zmienisz broń? To coś da? O, widzicie? Proszę bardzo. Co my tutaj mamy? Duża szafka, wyważ. A nie mogę tak nie będzie łatwiej tak otworzyć? Duża szafka, no dalej. O, dobra, raz. Coś jeszcze? Tam. O, ile dużych szafek. O kurde. Dobra, tutaj co mamy?
Rękojeść profilowana. O, będziemy mogli sobie ulepszyć wibrostrze. I duża szafka. Okej, dzięki. I warsztat oczywiście. Zmodyfikować przedmioty chcę. Wibrostrze dawać. Mamy rękojeść profilowaną. Dobra, tutaj nic. Hej, wybaczcie mi tą przerwę małą. Lecimy dalej z naszym koksem. Tutaj mamy podpinkę jakąś durastalową. Ale masakra, gdzieś kliknąłem w środek ekranu, włączył mi się ten Skype i wszystko wywaliło i nie wiem. Będę musiał kombinować z montowaniem tego wszystkiego. Dobra, no nic, lecimy dalej. Zobaczymy, co jest tutaj. Za tymi drzwiami. Gaśnica? W ogóle co, jakiś dziwny pokój. Ciało gdzieś pozamarzane czy coś. Patrzcie, ta... O kurde, ej, dobra. Chyba jednak nas zaatakowała. Może zrobimy ogłuszenie droida. A nie, już zniszczyła. Dobra. Teraz to tego ogłuszymy, ale odpiera niestety. To trzeba zniszczyć. No, dawaj, niszcz. Na co czekasz? Ech. Dobra. Tutaj mamy uszkodzonego droida. Weźmiemy z niego wszystko. Tutaj mamy miny, miny, miny. Ale przejdziemy. Przeszliśmy. Patrz, ja wszedłem w tą barierę całą przez chwilkę. I zobaczymy, co mamy tutaj. O, moc sobie włączę. Nie włączyłem wcześniej, już zapomniałem w ogóle o tych mocach, że mam jakiekolwiek pasywne. Znaczy pasywne w sensie, że mogę je włączyć. Dobra. I ten ostatni. Dobra. Okej. Wizjer ekranujący. Jakaś maska. U, pięknie. Szczątki. Dobra. Zobaczmy sobie tą maskę całą. Ten wizjer. Co on robi? Co jest spostrzegawczość? Premia do obrony. Niewrażliwość na obrażenia. O, dobra, fajna ta maska. Tylko szkoda, że całą twarz teraz zasłania. No ale trudno. Ma różne fajne rzeczy. Dobra, droid przeciwpożarowy. Przeciwpożarowy, ej, ja nie jestem pożarem. <laughs> Chamsko. Tam mamy kolejnego droida. Jeszcze jednego naprawczego, latającego.
No nie, tamten naprawi go zaraz. No, fajnie. O nie, no kurde. Tego trzeba zniszczyć. No dawaj. Teraz tego niszcz. Dobra, obojętne którego niszcz. No tylko żebyśmy nie zginęli przypadkiem. Gaśnica w ogóle. Fajnie, że gaśnice nas zabijają, ale co tam? Dobra. No i ostatnia gaśnica. I dostaliśmy level. I tam mamy kolejnego droida, o mój Boże. Dobra. Podnieś poziom umiejętności. Oczywiście dajemy w perswazji i leczenie ran, jak zwykle. Okej. Atuty, atuty, atuty. Co my ostatnio dawaliśmy? A, może sobie to damy. Poprawiony grad ciosów. Okej. Moce, moce. Co ja ostatnio dawałem z mocy? Już nie pamiętam nawet. Możemy wziąć to nagięcie umysłu, bo to będzie wspomaganie perswazji mocą. To się może przydać. Okej. Akceptuj. Zamknij, okej. To lecimy teraz tego załatwić dziada. Tam jeszcze jeden. O rany, ale walki tutaj. Tam jeszcze jeden. No dawaj, rozwal go. Tam jest jeszcze jeden. Droid czerpakowy typu drugiego. Dobra. Tutaj nic nie ma. Ciało. Już trochę rozłożone, ale co tam? Tutaj co mamy? Droidy? Znowu nie. Mamy jakiś... Korta. Kto to jest w ogóle? Dziennik górnika. Wygląda na to, że do tworzenia tego zapisu holograficznego wymagany jest specjalny czytnik. Okej. To jest zwłoki. I kolejne zwłoki. Kurde, ile rzeczy mają przy sobie. Tutaj mamy konsolę. Konsola turbowindy.
Dobra, tutaj mamy rozsypane medykamenty. Chemikalia. Tutaj kolejne zwłoki. O, i dziennik. Miałem dzisiaj kolejny wykład na temat kontrabandy. Ochrona nie zaczęła sprawdzać naszych kwater, więc kryjówka w niższej koi mojego pokoju we wschodniej części sekcji sypialnej powinna być bezpieczna. Nie będą nawet wiedzieć, że tam jest, chyba że będą wiedzieć, za czym szukać. Korta przyszedł jeszcze raz, pytając, czy mam jakiś specjalny ładunek na przekaz. Miałem złe przeczucie, więc siedziałem cicho na temat mojego ładunku. Zamierzam zatrzymać blaster, który przeszmuglowałem z Telos i kilka granatów, tylko na wypadek, gdyby sprawy miały się ku gorszemu. Jedyną korzyścią, jaką daje pokój najdalej od drzwi, jest to, że powinno mi to dać dość czasu, aby pozbyć się kontrabandy, jeśli ochrona zrobi niespodziewaną inspekcję. Okej. Dobra, i tak się za bardzo nie mogę skupić na tym, co czytam. Dobra. Z tego wzięliśmy wszystko. Z tego nie wzięliśmy nic. To bierzemy. Tutaj mamy jakiś pokoik. U, jakiś ciekawy laboratorium mamy. Medykamenty. Znowu medykamenty. Pojemnik z zapasami. Maska tlenowa, cyfronotes. Jeśli nie zadbają o to, żeby system wentylacyjny działał jak należy, a procesory żywienia znowu wysiądą, cała mesa będzie zatruta oparami ze zgnilizny i wszyscy raczej umrzemy zamiast zemdleć jak poprzednim razem. Zresztą od tamtego czasu trzymam w pogotowiu maskę gazową. Dobra, tutaj w tych nic nie ma. Medykamenty. Tutaj też nic nie ma. Dobra, to chyba wszystko tak. To wychodzimy z tego pokoju. I idziemy tędy. Tutaj co mamy? Zabezpieczone drzwi. Wyważ. Okej. Droid. I tam drugi droid. Okej, dobra. Szczątki. Podpinka jakaś do kombinezonu. Zniszczony przedmiot. W tych nic nie ma? Chyba nie. Z tego weźmiemy szczątki. Detonator i duża szafka. Okej, podnieś. Dobra, to z tego pokoju wszystko wzięte. To jest zawalone przejście. I uszkodzony pojemnik. A tym otworzymy? Zamknięte, no. Ale chamsko. Dobra, trudno. To jest chyba drugi taki pojemnik, który spotkaliśmy, którego nie możemy otworzyć. Szczątki. Tarcza energetyczna.
Dobra, tutaj mamy konsolę. Dobra. Gródź awaryjna. Zamknięte przez panel znajdujący się naprzeciw nich. Dobra. Dobra, w takim bądź razie, moi drodzy, myślę, że tutaj skończę odcineczek. Okej. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, że ten oglądaliście i łapkujcie, subskrybujcie, tak powiem, jak to niektórzy mówią. <laughs> No i co, dobra. W takim razie do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Pa, pa.